Jesteśmy właśnie na zakupach, a ja musiałam e, wyjść, posiedzieć do auta, bo dzidziuś mnie tak kopie. Nie mam pojęcia już, jak siedzieć. Mm, kupiłam sobie loda. Taka ciążowa zachcianka. I słuchajcie, jest przepiękna, przepiękna pogoda. E, jutro w ogóle ma być już turbo ciepło. Nie jest w tej kurtce nawet za, mm, ała, <laughs> za ciepło, ale nie chce mi się już jej rozbierać. I e, swoją drogą, słuchajcie, a propos zachcianek ciążowych, to ja w tej ciąży nie miałam jakoś takich mm, na początku wielkich zachcianek, ale od drugiego trymestru totalnie wszystko się zmieniło. I miałam, ciekawostka jest taka, że miałam inne zachcianki ciążowe niż w pierwszej ciąży z Zuzią. Od początku drugiego trymestru praktycznie miałam bardzo dużą ochotę na lody, bardzo dużą.
Co to?
Zdążyłam zjeść całego loda. Paczki musimy jeszcze odebrać.
Skąd?
Z dwóch miejsc.
No nie, no Kasia, nie rób sobie jaj.
Ale nie, no, no trzeba, Zyga, od wczoraj wiszą. Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogu. Ja jestem w trakcie nagrywek, zarówno na YouTube'a, na TikToka, rolki i tak dalej, dlatego panuje w tym pokoju taki kontrolowany jeszcze chaos, bym powiedziała, ale korzystam z tego, że mam dobry dzień, dobrze się czuję i mogę troszeczkę nadgonić tą pracę, bo teraz ogólnie przyjęłam taką taktykę, strategię, że pracuję intensywniej na przykład jeden dzień, a później kolejne dwa albo trzy odpoczywam i montuję ten cały materiał z łóżka. Tak funkcjonuje mi się zdecydowanie lepiej, bo nie mogę sobie już pozwolić na to, żeby codziennie robić coś intensywnego, dlatego muszę to sobie tak dawkować i korzystam z tych dni, kiedy po prostu czuję się fizycznie lepiej, bo no oczywiście zaczynają mi się już takie objawy jak gdzieś tam ból bioder, spojenia łonowego i tak dalej, co jest normalnym stanem już w takim, na takim etapie ciąży. Ale dzisiaj o dziwo jakoś tak wstałam i mam właśnie względnie dobry dzień. Właściwie już pokończyłam większość nagrywek, teraz zostało mi ogarnięcie tej przestrzeni tutaj I zaczynam się robić bardzo głodna, <laughs> także zdecydowanie muszę już skończyć albo po prostu zrobić przerwę na zrobienie obiadu, która jest godzina, jest po czternastej, więc to jest idealna pora na zjedzenie czegoś ciepłego. Jak mówiłam, no kontrolowany chaos. Tutaj leżą ubrania, bo nagrywałam teraz test sklepu. Tutaj kartony, kartony, tam ubrania, w które się przebierałam, wodę, <laughs> jakaś koszulka. Tutaj widzicie statyw. No nie jest źle, myślę, że to dość szybko ogarnę. W ogóle dzisiaj jest naprawdę przepiękna pogoda, także aż żałuję, że sobie nie mogę posiedzieć na leżaczku na balkonie, ale myślę, że jutro, w ogóle w weekend ma być przepięknie, także na pewno wleci na balkon leżak. Dzień dobry. Zjadłam właśnie obiad i muszę pomalować paznokcie i chciałam Wam pokazać coś, co kupiłam <laughs> pod wpływem chwili dosłownie. Ja jestem właśnie taką osobą, że jak coś gdzieś zobaczę, ktoś coś poleci, to wydaje mi się, że to jest jakiś super produkt i może tak będzie w tym przypadku, zobaczymy, a jak nie, to dałam się nabrać. To jest lakier wybielający z Inglota, który ma dawać efekt pięknych paznokci. <laughs> I ja wierzę, że właśnie tak będzie. Poleciła go, słuchajcie, na TikToku Sylwia Butor. Już to jest druga rzecz, którą kupiłam z jej polecenia. Taka właśnie kosmetyczna. Pierwsza mnie nie zawiodła i był to tusz do rzęs, więc jestem bardzo ciekawa. Domówiłam sobie jeszcze takie patyczki na Allegro, żeby mieć przesyłkę ze Smarta darmową. I co? Malujemy i powiem Wam, czy warto, <laughs> czy nie warto za chwilę. Ok, musiałam podejść do okna. No, muszę Wam powiedzieć, że dobrze to wygląda. Nałożyłam dwie warstwy i naprawdę, naprawdę fajnie te paznokcie wyglądają, tak estetycznie, a kompletnie nic z nimi nie robiłam. Nawet, słuchajcie, nie odsunęłam skórek, bo mi się nie chce takich <laughs> rzeczy robić, mm, zwłaszcza teraz. I no, muszę Wam powiedzieć, że jestem zadowolona. Także ode mnie też leci polecajka. To jest ten lakier z Inglota zero cztery wybielający. Bardzo ładnie to wygląda. Ciekawa jeszcze jestem, jak długo się będzie utrzymywał. A zaraz idę przetestować, bo mam właśnie cały zlew naczyń do <laughs> umycia. Moi drodzy, to co tutaj <laughs> widać, to jest mój e, sweter kaszmirowy, który kupiła mi moja mama w second handzie i e, Zyga go wczoraj dał do suszarki. Ja nie mam odwagi od rana tam zajrzeć, boję się po prostu, co się z nim wydarzyło, ale okej. Zróbmy to. Dobra, zobaczmy na to, co tu się... O! Ej, dobra, jest chyba w porządku.
Może trochę, no taki się zrobił. Okej, no nie, nie jest źle, jest taki troszeczkę skulkowany, może pokażę Wam to. Dobra, no <laughs> jest mocno skulkowany. Bałam się, że się skurczył, szczerze mówiąc, ale ja sobie to po prostu przejadę golarką i... i tyle. No. Tak, no mój mąż się zajmuje praniem w ostatnim <laughs> czasie, tylko hmm, chyba nie zapamiętał. E, dobra, no trudno. Mamy dzisiaj kolejny dzień, ja mam na sobie różowe ogrodniczki. Już słuchajcie, nie wiem jak się ubierać, bo teraz jest taka przejściowa pogoda. W weekend ma być w ogóle przepięknie i to będzie idealna pogoda znowu na sukienki. A teraz jeszcze jest tak, wiecie, już na sweter jest za ciepło w domu i na zewnątrz właściwie też praktycznie, ale na sukienki wciąż za zimno i na gołe nogi. Dlatego mam dzisiaj materiałowe ogrodniczki <laughs> na sobie. No tak, żeby brzuszek się po prostu zmieścił. W ogóle zdałam sobie sprawę, że ten poprzedni weekly vlog, który był nagrywany przed świętami, tak się urwał, bo ja go teraz montuję i nie mam pojęcia, jak się to stało, że ja nie dograłam tam żadnego zakończenia, pożegnania. Ale mm, powiem Wam szczerze, że było naprawdę mi dość ciężko. Mam wrażenie, że nawet ciężej niż w Boże Narodzenie. Myślałam, że właśnie te grudniowe święta to będą takie najtrudniejsze. I było ciężko faktycznie, ale może mm, też tak lżej je przeszłam, dlatego że y, spędzaliśmy je w takim znieczuleniu maksymalnym. W sensie, wiecie, byliśmy raczej sami i y, starałam się za dużo nie myśleć. Ja też wtedy y, jeszcze trochę się źle czułam tak naprawdę w ciąży, także stawiałam na odpoczynek, większość tak przespałam, tak szczerze mówiąc, tych świąt. A teraz jest jakby inaczej, bo z jednej strony już czekamy na dzidziusia, czekamy na dziecko, a z drugiej strony ten brak Zuzi jest tak bardzo odczuwalny i było mi mega smutno, jak widziałam, jak inne dzieci szykują się właśnie do, do kościoła, na święconkę. Widziałam na zdjęciach gdzieś tam w internecie takie ładnie ubrane dzieciaczki idące do tego kościoła i to jest taki obrazek, który, o którym my marzyliśmy tak naprawdę rok temu, bo rok temu w Wielkanoc byłam w ciąży i tak sobie rozmawialiśmy o tym, że właśnie ta przyszła Wielkanoc będzie już taka fajna, bo, bo Zuzia będzie miała te dziesięć miesięcy i będzie już taka, może będzie zaczynała chodzić nawet, a, a rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej i ja się naprawdę czułam w te święta jak w takiej totalnej abstrakcji, gdzie, wiecie, z jednej strony jest brak Zuzi, z drugiej strony jestem w kolejnej ciąży i czekamy na to dziecko i tak jakby Wszystko to się cofnęło dosłownie i jesteśmy nagle w tym samym punkcie, w którym byliśmy rok temu, gorszym oczywiście, bo jesteśmy też w żałobie, ale no wiecie, o co chodzi, dalej czekamy na dziecko i na te święta. Mega y, dziwne uczucie, dziwne, naprawdę dziwne i ciężko w ogóle mi coś więcej powiedzieć, bo to zrozumieją no tylko chyba osoby, które doświadczyły czegoś takiego e, lub będące właśnie w takiej sytuacji, w jakiej my teraz jesteśmy. Mimo wszystko jestem naprawdę wdzięczna y, i szczęśliwa z tego powodu, że większość rodziny pamiętała o Zuzi w te święta i no, to było naprawdę dla nas miłe, dla nas jako dla rodziców, że wiecie, w te święta wielkanocne mm, będę płakać. Dobra, nie powiem jednak nic więcej, myślę, że wiecie, o co chodzi. E, Okej. E, chciałam Wam pokazać, bo montuję właśnie tego vloga, już praktycznie skończyłam go sklejać, tylko muszę tam sobie jeszcze jakieś wstawki dograć. E, chcę Wam pokazać, co my zamawiamy na Allegro, bo obiecałam Wam w tym poprzednim filmie, że Wam pokażę i przyszły nam te paczki. E, no ale tak wyszło, że już e, skończyłam nagrywać, bo nie miałam absolutnie do tego głowy, ochoty i tak dalej. Także teraz chodźcie ze mną, pokażę Wam, co takiego zamawiamy z reguły na Allegro. Przede wszystkim różne orzechy. Teraz akurat mamy orzechy ziemne, smażone, solone, Zyga się nimi non-stop zajada. I ja tutaj mam dla siebie, zobaczcie, jak mało zostało, ja tego nie zjadłam sama, spokojnie. Powiem Wam, że te ceny sklepowe nie mają w ogóle podjazdu do tych z Allegro, bo ja za kilogram orzechów nerkowca zapłaciłam chyba dwadzieścia sześć złotych, więc jest to mega dobra cena. Dalej mamy daktyle bezpestkowe, tego też nie jem, bo one mogą wywoływać przedwczesny poród, z tego co doczytałam. Zaleca się też jeść daktyle właśnie już chyba tam chyba po trzydziestym szóstym czy, czy trzydziestym siódmym tygodniu ciąży, także tego nie ruszam, ale to jest zyga. Z takich nasion to jeszcze słonecznik łuskany, bo nam dość dużo tego schodzi do pieczywa, bo my raczej no, dość często pieczemy chleb w domu. Z przypraw mamy przyprawę do pizzy, to wzięłam na próbę, nie zamawiałam tego wcześniej. I przyprawę do gyrosa, która u nas schodzi <laughs> po prostu w jakichś nadmiernych ilościach. Ze względu na to, że my na przykład wędliny nie kupujemy teraz w ogóle w sklepie, ale robimy taką pierś z kurczaka w airfryerze czy jakieś inne mięso i właśnie często używamy do tego tej przyprawy do gyrosa. No i moi drodzy, to się bardzo opłaca na Allegro. Soda oczyszczona, jak wiecie, ja teraz wszystko myję w sodzie, także za kilogramowe opakowanie zapłaciłam chyba sześć albo siedem złotych. W porównaniu do tych cen, które mają te małe torebki w sklepie, no to mega się opłaca.
Właśnie przygotowuję sobie śniadanie, a nasz dzidziuś już się tak rusza, chyba nie może się doczekać mm, posiłku. E, rzadko kiedy jem śniadanie na słodko i dzisiaj miałam ochotę, także wjeżdża, e, wjeżdżają grzanki z dżemem truskawkowym i do tego, słuchajcie, moje, mm, takie moja zachcianka ciążowa typowa, dosłownie, ponieważ jem to praktycznie od samego początku ciąży i smakuje mi tak samo. I to jest serek e, truskawkowy z Piątnicy. Koniecznie truskawkowy. No, zresztą pokażę Wam. Dobra, jednak myślałam, że mam większe zapasy, ale już zjadłam wszystko. Są trzy. Naprawdę, no nie może tego y, zabraknąć w lodówce dosłownie. Uwielbiam ten serek i jest to moja typowa ciążowa zachcianka. Okej, mam tutaj e, paczki, odebraliśmy. Przyszły, tutaj są rzeczy dla dzidziusia, <laughs> więc tego Wam nie będę pokazywała. E, z Vinted, a tutaj jest e, przesyłka od firmy Pinolook. E, chciałam sprawdzić, słuchajcie, dwie lniane koszule. Jestem ciekawa, jakie będą, bo zapowiadały się na stronie naprawdę obiecująco, także zobaczmy. Bąbelku, od kiedy ty jesteś takim grzecznym pieskiem? Ostatnio naprawdę mnie zadziwia, bo jest bardzo grzeczny. Prawda? No tak. Wiecie co, znowu mam jakiś taki moment, że nie wiem, co ubierać. Wczoraj już nie nagrałam tych koszul, teraz je sobie wspólnie sprawdzimy. Otworzyłam jedną, jeszcze jej nie mierzyłam, ale wydaje mi się, że nic z tego nie będzie. No hop, możesz, hop. Mam na sobie <laughs> taką ciążową spódnicę z Reserved i ogólnie jest mi dzisiaj bardzo wygodnie, ale nie wygląda to jakoś super. Ta spódnica jest niby fajna, bo ona ma tutaj takie rozcięcie, ładnie widać brzuszek i w ogóle, ale nie mam białej koszulki w ogóle fajnej. A może mam? Czekajcie. Dobra, przypom- przypomniało mi się, że miałam tą, mam tą koszulkę białą z Mormoa, ale szkoda mi jej po domu <laughs> mimo wszystko. Także zostanę jednak w tej, e, później ją chyba zlikwiduję, bo ona jest już tak rozciągnięta. Mniejsza z tym. Dobra, przymierzmy tę koszulę, bo ja jestem bardzo ciekawa, ale w mojej głowie wyglądało to trochę inaczej. Nie, <laughs> totalnie nie. Ale wtopa. Z tyłu podoba mi się to, że ona jest dłuższa i ja myślałam, że ona będzie cała taka długa, a przód to jest po prostu <laughs> dramat. Także idą do zwrotu. Mam jeszcze różową. Ja w ogóle bez sensu. Wiecie co, szkoda za tą cenę, tym bardziej, że mimo, że jak na koszulę lnianą ona i tak była dość tania. E, I zamówiłam w ogóle dwie. Jedną białą, a drugą e, różową.
I wiecie co, ja tej różowej nawet nie odpakowuję. Zostawiam. I co, ładny kolor, ładny materiał tej koszuli, ale no niestety wizualnie nie spełnia to moich oczekiwań, a e, moim zdaniem szkoda wydawać tyle kasy na koszulę, którą mogę znaleźć dokładnie bardzo podobną w second handzie za kilka złotych, co zamierzam zresztą zrobić, bo marzy mi się właśnie na lato taka stylówka z lnianą koszulą rozpiętą, tylko właśnie chcę, żeby ona była taka obszerna, oversize'owa, no i równej długości, cała dłuższa. Ja jednak wyciągam tą koszulkę mm, z morma, bo ja nie mogę na siebie patrzeć, dosłownie. W sensie na pewno też dzisiaj gdzieś będziemy wychodzić i tak dalej. E, najwyżej do jedzenia po <laughs> prostu się przebiorę, bo mi jest jej ewidentnie szkoda pobrudzić. A tak to naprawdę y, w tej się czuję bardzo niekomfortowo. Czy wy też tak macie, że jak byliście młodsi, nie prasowaliście w ogóle ubrań, a teraz y, prasujecie wszystko? Bo ja tak właśnie mam, ostatnio się na tym złapałam, że ja już nie wyjdę w czymś zmiętym po prostu. Naprawdę to robi tak ogromną różnicę w ubiorze. Zobaczcie na przykład na tą koszulkę, jaka ona jest, nie wiem, czy to będzie widać, pomięta. Normalnie kiedyś nie miałabym z tym najmniejszego problemu, a teraz muszę mieć wszystko ładnie wyprasowane. Człowiek się chyba starzeje, co? Albo dojrzewa po prostu. Dobra, dalej nie jest totalnie tak, jak chciałam, bo tutaj teraz wszystko ładnie się układa, ale tu to nie jest koszulka <laughs> po prostu do czegoś takiego. Mam dzisiaj mocny kryzys ubraniowy. Dobra, no niech już tak zostanie, już nie mam <laughs> siły kombinować. E, chodzi o to, że jeszcze jest taka beznadziejna pogoda, bo dzisiaj na przykład jest za zimno na sukienkę taką, mam dużo sukienek bez rękawów, na ramionczkach, a nie chce mi się przerzucać już nic na tą sukienkę, żadnych swetrów, bo nie jestem tego fanką, e, więc jest za zimno, a z drugiej strony już na leginsy i tak dalej. Dzisiaj byłoby spoko. E, mogłabym spokojnie ubrać leginsy, ale z kolei jestem już znudzona chodzeniem w leginsach, także wleciała dzisiaj spódniczka, no i biały t-shirt. W mojej głowie miało wyglądać to trochę lepiej, ale no, no nie, no dobra, zostawmy to już, zostawmy to tak jak jest, ale to nie o tym teraz. Chcę Wam powiedzieć, bo wcześniej tego nie zrobiłam, że kupiliśmy samochód, który w ogóle już w tym vlogu się pojawił. I to jest, słuchajcie, Range Rover. My ogólnie ten samochód kupiliśmy przede wszystkim z myślą o wyjazdach na naszą działkę w górach. Jakiś czas temu staliśmy przed dużym wyborem, jaki samochód w ogóle kupić i stwierdziliśmy, że długo w ogóle biliśmy się z myślami, długo nie mogliśmy się zdecydować.
Na początku myśleliśmy o tym, żeby to był bardziej taki miejski samochód, ale z drugiej strony potrzebowaliśmy wyższego samochodu z napędem na cztery koła, żeby bez problemu dotrzeć na działkę. Dla mnie z kolei ten Range Rover od początku wydawał się za duży. Ja mam w ogóle problem, <laughs> żeby do niego wsiąść swobodnie, czy z niego wysiąść. On jest naprawdę wysoki, toporny i też jeszcze nie miałam okazji go prowadzić, więc jestem ciekawa, jak odnalazłabym się w ogóle na drodze w tak dużym aucie. Ale e, ostatecznie stwierdziliśmy, że skoro e, ma pojawić się za niedługo dzidziuś i skoro ja będę raczej no, uziemiona, powiedzmy, na miejscu, bo nie wyobrażam sobie, szczerze mówiąc, jeździć sama z malutkim dzieckiem gdzieś na jakieś wycieczki i tak dalej, nie będę miała takiej potrzeby, więc będziemy się wybierali wspólnie i wtedy nie będzie problemu z prowadzeniem samochodu. No a prawda jest taka, że przez większość czasu ja będę się poruszała na nogach, <laughs> po prostu z wózkiem. No i dlatego stwierdziliśmy wspólnie, że kupujemy tego Range Rovera. Jest to takie małe spełnienie marzeń Zygi, bo on zawsze chciał mieć Range Rovera. No i ma. Ja na pewno takim autem nie odważyłabym się jechać gdzieś do miasta, gdzie na przykład na jakiś ciasny parking. No ale teraz to Zyga będzie głównie kierowcą, a później w przyszłym roku na pewno kupimy po prostu drugi samochód, bo my musimy mieć dwa auta, już to przerabialiśmy i w naszym przypadku jest to po prostu must have, więc kupimy samochód taki bardziej pode mnie i wtedy już nie będzie tych wymagań, że wiecie, musi być cztery na cztery, wysoki i tak dalej, tylko pewnie postawimy na jakieś kombi, żeby mogło się, żeby mógł się swobodnie wózek zmieścić i żeby było komfortowe też do takiej jazdy właśnie na co dzień. A w tym momencie bardzo się cieszę, bo naprawdę wyjazd na naszą działkę często był problemem i zwłaszcza jak było mokro, błoto i tak dalej, to no serio był to problem, albo w zimie na przykład. I mieliśmy utrudniony ten dojazd, musieliśmy albo mocno się namęczyć, żeby dotrzeć pod sam domek, albo zostawiać gdzieś auto troszkę niżej. No i to nie było do końca też komfortowe, a nie wyobrażam sobie tak funkcjonować tym bardziej z małym dzieckiem, kiedy tych rzeczy do przewożenia będzie o wiele, wiele więcej. Także to tak w ramach ciekawostek, bo możecie pytać, skąd nagle taki samochód, bo przyzwyczailiście się pewnie do innego. No więc właśnie, stąd kupiliśmy Range Rovera. Jesteśmy ogólnie zadowoleni, zwłaszcza Zyga, no bo wiadomo, jest facetem i się cieszy, po prostu cieszy się z nowej zabawki.